Witam serdecznie, to już dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku, piątek. Zbliżamy się do otwarcia sesji w Nowym Jorku. Dzień Czarownic, w związku z czym zdecydowanie należy uważać podczas popołudniowej sesji w Nowym Jorku. Później należy uważać znowu na to, kiedy zostajemy sami z Amerykanami, bo zwykle z nimi bardzo łatwo wpaść w pułapkę. No i z perspektywy weekendu, oczywiście biorąc pod uwagę obecną sytuację rynkową, chyba nie do końca chcielibyśmy zostawać ze zbyt dużą ekspozycją, nawet próbując użyć słowa, będąc przelewarowanymi. A w obecnych warunkach bardzo łatwo, <laughs> bardzo łatwo być przelewarowanym. W każdym bądź razie spróbujmy sobie w dwóch słowach powiedzieć o pewnych wydarzeniach rynkowych. Zacznijmy od eurofranka. W czwartek o nim sobie mówiliśmy z perspektywy szwajcarskiego Banku Centralnego. Kwestia over-under. Prawda taka, że miałem jedną pozycję, później chciałem skalować w okolicach jeden zero pięć do drugiej pozycji. Natomiast odbicie, z którym mieliśmy, odbicie, z którym mieliśmy do czynienia, okay, i to cofnięcie spowodowało, że tak naprawdę w okolicach zera z tej pierwszej pozycji wyszedłem, a drugą pozycję, właściwie nie pozycję tyle co zlecenie zostało usunięte. No i kwestia dlaczego? No, bardzo prosta odpowiedź jest, jakby wrócimy do tematu. Wrócimy do tematu po weekendzie, zwłaszcza że mamy w poniedziałek rano spotkanie związane z przygotowaniem do live tradingu. Także jakby ten pomysł prawdopodobnie, sporo będzie zależało od sentymentu, ale będzie mógł wrócić, a nie ma tutaj sensu dać się złapać w pułapkę na weekend. W związku z tym, skoro jesteśmy przy franku szwajcarskim, to na szybko jeszcze drugi frank szwajcarski, bo w dniu wczorajszym zrobiliśmy uaktualnienie do dolara z frankiem po fajerwerkach do góry, tak? A, no i niestety ja tutaj nie usunąłem żadnej kreski, tak? Można wierzyć, można nie wierzyć, brakło mi półtora pipsa chyba, czy całe półtora pipsa do tego, żeby w ramach tej strefy, o której w dniu wczorajszym powiedzieliśmy sobie, ok, po, przy uaktualnieniu, żeby załapać się na te wzrosty, żeby tutaj cztery R czy więcej z tego wyciągnąć. No tak to bywa, tak? Dalej gdzieś tam to aptekarskie podejście z mojej strony. No i tutaj się, tutaj się nie udało, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Rozmawialiśmy o możliwych fajerwerkach na indeksach i zarówno na DAXie, jak i na technologicznym indeksie Nasdaq. No praktycznie rzecz biorąc, bardzo dobry, bardzo dobre mm, podejścia, w związku z czym akurat tutaj, jak dołożymy do tego, że był w pewnym momencie jeszcze godzinę temu górny limit na Nasdaqu, no to gdzieś tam w dniu wczorajszym delikatnie oczywiście podchodząc, nie było super cofnięcia pod siedem tysięcy. Tutaj z pewnymi rzeczami trzeba było się zmierzyć w postaci na przykład dolnego cienia i próbować, próbować dopasować swoje oczekiwania. No to akurat w przypadku Nasdaqa i DAXa te rzeczy, te rzeczy się udały. Natomiast jakby na ten moment praktycznie bez tutaj, w związku z naszymi przygotowaniami na poniedziałek, bez jakiejś super ekspozycji, będę sobie obserwował zachowanie się dolara podczas sesji za oceanem, zwłaszcza z perspektywy notowań z Australijczykiem i funtem, bo tutaj mieliśmy dość znaczną realizację zysków, a wygląda na to, że sytuacja ma szansę wrócić, wrócić do normy. Jeśli chodzi o E T K, trochę źle zrobiłem, trochę źle zrobiłem, miałem delikatną ekspozycję, natomiast myślałem o tych rzeczach, o których żeśmy sobie również rozmawiali, podbicia i prawdę powiedziawszy, trochę tutaj z tą ekspozycją źle zrobiłem, że już jej nie mam, tak? Nie ma odbicia na euro-dolarze i zaliczyliśmy nowe doły pod poziomami związanymi z jeden przecinek siedem. A jeśli chodzi o, o E T K, to dotarliśmy tak naprawdę w dniu wczorajszym prawie że do pięćdziesięciu procent, z, jeśli chodzi o tą starą konsolidację. W nocy mieliśmy dość znaczącą realizację zysków i podbicie. Pytanie na dzień dzisiejszy, tylko i wyłącznie z perspektywy intraday, czy jesteśmy w stanie zrobić to, czego szukaliśmy w dniu wczorajszym, bo tutaj widzicie, oni cały czas, jeśli chodzi o podbitki, rusza-, ruszają się tym samym stylem. Pytanie, czy z tej konsolidacji, którą tu pod koniec dnia wczorajszego mieliśmy i którą Azja wybiła do góry, czy będziemy w stanie poprawić, czy będziemy w stanie poprawić ewentualnie jeden do jednego, jeden do jednego z tej konsolidacji, ok, gdzieś w tym kierunku i czy jeszcze są szanse na to, żeby zaliczyć jeden poziomy powyżej jeden zero osiem, tak? A zresztą być może, że nawet tutaj coś na wzór odwróconej głowy z ramionami i wtedy powrót do shortów mógłby mieć miejsce w, w przyszłym tygodniu na E T K u. No tutaj jest zbyt nisko, żeby próbować na siłę wchodzić w tego E T K, chociaż każda strefa na ten moment najbliższa jest wykorzystywana, najbliższa jest wykorzystywana do tego, żeby, żeby przeciwko temu żeby przeciwko temu etkowi grać, tak? Czyli e, mówienie o podbiciach, e, na przykład e, to, na co ja czekałem w dniu wczorajszym, kompletnie, kompletnie minęło się z celem. Tutaj pierwsze napotkane z wykresu poziomy propodażowe z godzinowego były wykorzystywane do tego, żeby tego etka za każdym razem odrzucać. Zobaczymy, jak będzie sytuacja wyglądała podczas sesji popołudniowej. Dalej liczę z tym, no, jakby przyjemniej się podchodzi z krótkiej strony rynku w ramach większego, większego podbicia. Będę obserwował również, tak jak wspomniałem, będę obserwował funta po południu. A tutaj sytuacja wygląda odrobinę inaczej, też z perspektywy realizacji zysków na eurofuncie, o tym żeśmy sobie, o tym żeśmy sobie rozmawiali. A rynek poszukał jeszcze na koniec sesji w dniu wczorajszym stop lossów. No i teraz kwestia i pytanie za sto punktów, podwojenie, z którym mamy do czynienia i próba odrzucenia, czy coś więcej, czy coś więcej na funcie. No i z tej perspektywy musielibyśmy się przełączyć. Pamiętamy, gdzie jesteśmy na funcie, to ok? O tym rozmawialiśmy w czwartek. Z perspektywy lewej strony to dobrze widać na, na tygodniowym. W związku z czym tutaj próba wkładania palców między szprychy no, może się wiązać z niebezpieczeństwem, zwłaszcza że z perspektywy wykresu dziennego, gdyby udało się tutaj bykom trochę więcej z tego wyciągnąć, a mielibyśmy ciekawe objęcie i od razu na poniedziałek mielibyśmy możliwość próby budowy dolnego swingu. Zobaczymy, z perspektywy kupujących byłyby to znowu okolice jeden piętnaście, z perspektywy, z perspektywy sprzedających to będzie kwestia minimów z wtorku, ok, i otwarcia tygodnia, czyli w tym wypadku mówimy o okolicach jeden dziewiętnaście pięćdziesiąt jeden dwadzieścia lub jeden dwadzieścia dwa pięćdziesiąt dwadzieścia trzy dwadzieścia. Tak, takie ruchy, tego typu zmienność <clears throat> na rynku, tego typu zmienność na rynku widzimy, z tego typu zmiennością na rynku mamy do czynienia. Dwie rzeczy jeszcze na koniec, a mianowicie euro-australijczyk, o którym też żeśmy sobie mówili. Tu były dwa scenariusze, dwa warianty, propodażowy, który nie został wykonany ze względu na oczekiwania co do podbicia, natomiast same spadki, o tym żeśmy rozmawiali sobie. No i kwestia, że rynek dojechał z perspektywy bodajże wykresu godzinowego do potencjalnego miejsca popytowego, natomiast bez praktycznie, praktycznie bez reakcji. Chyba że w ten sposób było podejście po, po, po górnych cieniach. Ja to, ja to na to zwracałem uwagę, też nie było reakcji, tak? A w związku z czym tutaj można było się dać złapać e, niestety w, w pułapkę e, na euro Australijczyku, ale z drugiej strony jest jeszcze eurofunt, ok? No i tutaj kwestie też rynku zgodnie z oczekiwaniami, bo tutaj akurat tylko jednego kierunku szukaliśmy, kierunku spadkowego, tyle tylko, że bez kwestii związanych z podbiciem w taki sposób, jaki my byśmy chcieli to zobaczyć, albo inaczej, w jaki ja chciałem to zobaczyć. I tyle. No nie zawsze jest tak, że dostajemy to, co chcielibyśmy. Bardzo dobrze wypadł Nasdaq, DAX, Euro C H F na poziomie wejścia, Euro Australijczyk z delikatnym stopem. Generalnie rzecz biorąc i tak jak na takie warunki handlowe bardzo pozytywnie. Przypominam, czarownice w dniu dzisiejszym, końcówka tygodnia, rynek bardzo płytki, jeśli chodzi o płynność. Uważajcie, nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia w poniedziałek na live tradingie, na live tradingu. Trzymajcie się ciepło, cześć.